Tylko twórca może bezsprzecznie potwierdzić autentyczność swojego dzieła. Problemy zaczynają się wtedy, gdy płótna nikt nie zna i nie ma o nim żadnej wzmianki. Chciałem za wszelką cenę ustalić, kto jest autorem dedykacji.
Klucz do Salvadora Dalego. W niedzielę dwunastego listopada o dwudziestej pierwszej trzydzieści w Canal Plus Discovery.
Hitler chce zająć mój kraj. Ogłosimy mobilizację. Słyszysz ich? Chcą walczyć. Nie pozwolę, by zginęli. Ich dusza została zniszczona na zawsze. To wina moja i Benesza. Ten twój rząd to wszystko, co ci pozostało. Kto to jest? Jan Masaryk, czechosłowacki ambasador w Londynie.
Masaryk. Cena pokoju. We wtorek czternastego listopada o dwudziestej w Canal Plus Film. Jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Komunizm rozpada się w pył, a N R D wali w gruzy. Starego świata już nie ma, a nowy jeszcze nie powstał. Ale raz jeszcze cała rodzina zbierze się razem. Bruno Ganz jako komunistyczny patriarcha w czasach, gdy ubywało światła. W środę piętnastego listopada o dwudziestej w Canal Plus Film.
Music is language. If you speak this language well.
Kochacie dobrą muzykę? To jesteście we właściwym miejscu. To właśnie tutaj wysłuchacie rozmów z gwiazdami, zobaczycie raporty z list przebojów, relacje z koncertów, a także zapowiedzi płytowe.
W mojej krwi wciąż płyną dźwięki, słyszę jej drże, nie mogę
To tutaj usłyszycie muzykę, którą od lat kochacie.
I am Goran Bregović.
A także taką, którą dopiero pokochacie.
Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści.
Hi guys, I'm Ella Eyre and you're watching Nowa Tonacja.
Jeszcze raz przepraszam.
Tonacja?
Nowa Tonacja on Canal Plus.
To będzie całkiem nowa tonacja.
You are watching Nowa Tonacja on Canal Plus.
Zapraszam, Gabi Drzewiecka.
All the best.
Magazyn muzyczny Nowa Tonacja. W piątki o dwudziestej czterdzieści w Canal Plus.
Spełnią się sny.
It is my honor and privilege to introduce her to you tonight.
Jak dobrze wstać, skoro świt. Hello from the other side.
Freedom, you gotta give for what you take.
It's nineteen sixty-nine, okay. Walk across the U S A.
On and on the rain will see how fragile we are. So would you like one more song?
And we can ride the boogie, share that beat of love. Polecę wolno jak ptak, wielki wolnie świat nie zatrzymasz mnie, o nie, o nie.
Matko święta! Myślałem, że jak będziecie grać, to muzykę!
Every breath you take, every move you make, we'll be watching you.
Rozśpiewane święto.
Wszystko dobrze?
Dzisiaj przez cały dzień w Canal Plus.
Zanim pojawi się starość, zaczniecie oddawać narządy. W tym celu zostaliście stworzeni.
Przestaniemy istnieć. Zostaniesz ze mną chwilkę dłużej? Wolę być z ludźmi, którzy czują.
Musicie wiedzieć, kim i czym jesteście. To nada waszemu życiu sens.
To nie koniec.
Ekranizacja powieści tegorocznego noblisty Kazuo Ishiguro. W wypranym z emocji świecie wybucha epidemia uczuć. dwanaście godzin, w czasie których można popełnić każdą zbrodnię. Czy taka będzie przyszłość ludzkości? Wieczór specjalny. Przerażające wizje. W poniedziałek trzynastego listopada od dwudziestej w Canal Plus Film.
Mówi Ewa Törnblad. Chcę zgłosić zaginięcie. Chcesz coś dla mnie zrobić? Gdzie jest dziewczyna? Twojej córce mogło się coś stać. Co z ciebie za matka? Chciałam tylko być kochana. Mamo, dlaczego pozwalasz, żeby wszyscy umierali?
Jordskott, Las Zaginionych. Odcinek drugi. We wtorek czternastego listopada o dwudziestej w Canal Plus seriale. Zamknęli fabrykę, więc wziął robotę, jaka była. Robotę zabójcy. Z zabijaniem jakoś sobie radzi. Z kobietami wcale. Romain Duris w bardzo czarnej komedii. Oto on, śmieszny i niebezpieczny. Zabójczy Żak. W piątek siedemnastego listopada o dwudziestej pierwszej w Canal Plus.
Jonesowie, miło cię poznać, Jeff. O Boże! Nie sądzisz, że są trochę dziwni? Wszystko potrafią, są tacy idealni i tacy zakochani. Chyba mamy problem. Mówiłam ci, że z Jonesami jest coś nie tak? Cześć, Karen. To pułapka.
Szpiedzy z sąsiedztwa. W sobotę osiemnastego listopada o dwudziestej pierwszej w Canal Plus.
Przeoczyłeś premierę w Canal Plus? Nie obejrzałeś kolejnego odcinka? Chcesz swój ulubiony film obejrzeć jeszcze raz? To proste. Wszystkie filmy pokazywane w Canal Plus możesz obejrzeć w Canal Plus V O D. Wybierz menu na pilocie, a następnie N C plus Go T V, film Canal Plus V O D. Podłącz dekoder do internetu i korzystaj z serwisu N C plus Go T V. Uzyskasz dostęp do ogromnej biblioteki filmów i programów w dowolnej chwili i bez żadnych dodatkowych opłat.
Max, to jest Duke. Będzie twoim bratem. Miłość czasem boli. Duke to wielki, włochaty pies. Stara się dopasować do rodziny. Słodkich snów. Szuka swojego miejsca. Próbuje zdominować Maxa. Nie jego wina, że posłanie jest takie małe. Ale wygodnie. Nieprawda. Wygodnie. Nie dziwię się, że Max się zdenerwował. Razem przemierzają ulice Nowego Jorku, szukając powrotnej drogi do domu. Pakują się w przeróżne kłopoty. Szykujcie parasole, zaraz pokropi. Duke i Max nie wiedzieli, że się zakumplują. Nigdy nie wiadomo, gdzie poznamy przyjaciół. Czy dom nie jest tam? Serio? Sekretne życie zwierzaków domowych w Canal Plus.
Hitler chce zająć mój kraj. Ogłosimy mobilizację. Słyszysz ich? Chcą walczyć. Nie pozwolę, by zginęli. Ich dusza została zniszczona na zawsze. To wina moja i Benesza. Ten twój rząd to wszystko, co ci pozostało. Kto to jest? Jan Masaryk, czechosłowacki ambasador w Londynie.
Masaryk. Cena pokoju. We wtorek czternastego listopada o dwudziestej w Canal Plus Film.
Pani Banville, mój syn Jason ukończył właśnie czternaście lat. Kevin Russell, jego ojciec, przebywa w więzieniu od czternastu lat. Całe życie Jasona. Proszę, by zajęła się pani jego sprawą. Muszę udowodnić Jasonowi, że jego ojciec nie jest mordercą. Co wiesz o Banville? Służby specjalne od dawna się nią interesują. Pozwalasz żonie terrorysty mieszkać u siebie. Pamiętaj, że jesteś moją prawniczką. Ta sprawa ma drugie dno. I grasz z ogniem.
Serial Bez lęku. Od szesnastego listopada w czwartki o dwudziestej w Canal Plus.